Czekaj.
Dymy, które niosą się nad lasem, to niekoniecznie furmanka. Cały ludzki budynek, kilkadziesiąt osób, które jeszcze kiedyś kilka minut wstecz. Działom do boju, działom do boju. Błyskawicznie przygotowany przeciwpancerny szóstej rano. Słychać było strzały na lewo i na prawo od tego wzgórza. Na wysokości wzgórza dwieście pięćdziesiąt trzy. Jest. Jest. Lewej polany znaleźli się kolejny ranny przeciwnik. Uważnie przyglądając się temu, co działo się przed jego oczami, jak na razie widział, że tam na górnym skrzyżowaniu, w momencie, kiedy padło ognia, kiedy bezpośrednie trafienie w niemieckie działko przeciwpancerne wyeliminowało ten jedyny środek wsparcia ogniowego przeciwnika. Wtedy dowodzący niemiecką grupą Hauptmann Rudolfer zadał sobie pytanie, co teraz? czternastu poległych, dwudziestu czterech rannych. Polana, która miała być zajęta z marszu, stała się i Alamo. Zatem i gdzieś po linii poleciało. Bardzo szybko poleciało. Artyleryjnie, artyleryjnie. Strzał padł po raz kolejny. Łącznik osunął się ranny. dziewiętnasty jest atakowany. Na lewym skrzydle, na wysokości piechoty z osiemdziesiątego czwartego pułku słychać było zarówno ogień dział, jak i staccato broni maszynowej. Miał świadomość. Od pola bitwy otworzyła ogień. Otworzyła ogień. Drugi za krótko. Trzeci w celu działowym bateria, czyli kiedy pocisk Szły coraz bliżej szczytu wzgórza. Rotmistrz Deszer, dowodzący trzecim szwadronem, miał jedyny rozkaz, jaki był sensowny w tym momencie. Szwadron z plutonami cofa się. Po trzech, po pięciu, po dwudziestu.